Siemanko, zapraszam Was do sprawdzenia stronki hellcase.com, gdzie możecie otwierać skrzynki i wygrywać skinki do CS-a. Skorzystaj z mojego kodu matheo na darmowe 70 centów i 10% bonusu do wpłat. Na stronce możecie również ulepszyć swoje skiny za pomocą upgradera, brać udział w bitwie na skrzynki z innymi użytkownikami i wiele, wiele więcej. Link znajdziecie w opisie.
Także ja już tutaj z wami jestem w 100% i rozpoczynamy starcie. Starcie oczywiście w formacie BO3. No i ruszamy z meczykiem jak na razie PGE Turów z bardzo ładnym otwarciem. No bo nie ma co ukrywać, weszli sobie na bombsite B, no i teraz dopiero Szpero z perspektywy 9 jest w stanie odpowiedzieć. No ale cóż, Bal Grucha z kolejnymi eliminacjami, no i Bal jak widać się tutaj nie zatrzymuje. PGE ze strony środka chce tutaj atakować, no Mynio natomiast na dobrej pozycji, no i zobaczmy, Mynio teraz z eliminacją jedną i drugą. Dobre wejście w tę rundę na pełnym wyposażeniu, na pierwszym fullu natomiast, jak widzimy również i KEI znajduje dla siebie przestrzeń na serwerze, no i dzięki temu sytuacja to 3 versus 1, a sam Noise, no znana jest jego lokacja, błyskawiczny dojazd od antyterrorystów. Mamy delikatną próbę podejścia od terrorystów, no i zauważmy, bo teraz KEI z dwoma eliminacjami otwierającymi, no ale jak widać nie rezygnują gracze PGE i teraz mamy wychylenie, Bal eliminuje Szpera dzięki temu delikatnie sytuacja się tutaj poprawia, jednakże Kadziu od skarpety próbuje podejścia, no ale jak widać Goofy jest dobrze wcelowany w taki kąt, no i nie popełni tutaj błędu zawodnik drużyny 9. Goofy wspólnie z Kejem teraz ubezpieczają całą pozycję na bombsite, wyczekał ten wariant, no i nagle PGE Turów, pomimo tego, że w poprzedniej rundzie nie poradzili sobie najlepiej, od razu w następnej zyskują swoje względy, jednakże na bombsite B mamy jeszcze ustawionego Kylara z perspektywy drużyny 9. No on jest naprawdę bastionem bardzo ciężkim do przejścia, bo zobaczmy, Kylar nie dość, że zdobywa teraz wyrównanie, to dodatkowo nie traci przy tym zbyt wielu HP. Mamy dodatkową rotację. Oj, tutaj niestety Szpero, no troszeczkę pośpieszył się chyba z tym wyjściem, złapany na wykroku. Natomiast Kadziu, jak widać, będzie próbował polować na hat-tricka, no i Goofy złapie Darko, ale błyskawicznie będzie w stanie odpowiedzieć zawodnik z PGE. Tak, oczywiście Darko i spółka próbują skanować, no ale w razie co jest do pomocy Goofy, który teraz widzimy wyjeżdża na rywali. Goofy, Kejmynio zdobywają nagle trzy eliminacje, też Szpero, jak widzimy w tej końcówce, no rozpętał serię z tego Digla, no. I PGE teraz bez pieniędzy, każdy na poziomie 1900, no jak jeden mąż, jak widzimy, zgrali się tutaj razem.
No i nikt nie ma ani mniej, ani więcej. No a teraz KEI, jak widzimy, no wysadzasz trzech przeciwników. No i KEI, moi drodzy, kompletuje Ace'a. No wystarczyła tak naprawdę tylko chwila. Z tych diglów naprawdę można zadawać obrażenia. Natomiast teraz, jak widzimy, pierwszy bój podjęty. Kylar daje headshota na Noisie, ale wcześniej jeszcze sam Kadziu zdążył odpowiedzieć. Oj, tutaj dostrzeżony przez Kylara również i Darko, więc jak widać, to na tej jednej eliminacji jak na razie się zatrzymuje reprezentant PGE Turów, a spokojnie drużyna 9ine zyskuje już dwuosobową przewagę. Teraz jeszcze mamy wyjście pod Kadzia. Tutaj no Mynio może za chwilę bardzo mocno namieszać, no bo spójrzmy. Podejście teraz ze strony Mynia, wyłapany jednak zostaje Bal, ale zdążył zaplantować bombę, więc Kadziu w klaczu 1 versus 3, jedna eliminacja zdobyta. A oni jakoś usilnie nie chcą teraz w pierwsze tempo wchodzić na ten bombsite, a dopiero po czasie, dopiero po tym, jak pojawi nam się tutaj ta pierwsza eliminacja, jak wyczekają zawodników, natomiast Grucha na 10 HP, dodatkowo i Kadziu bardzo poobijany, ale są i odpowiedzi. Nagle zobaczmy, robi nam się 3 versus 3, a warto wspomnieć, że ten Grucha mający 10 HP cały czas jest no, takim realnym zagrożeniem dla strony przeciwnej. Tutaj jeszcze dorzucony jeden smoke przez stronę broniącą, no ale tutaj KEI zdobywa trafienie. Smoke na bombsite, no mamy te wyjścia, mamy tutaj mocno obitych antyterrorystów, no ale posiadają oni defuse kita. Tam jak widać typowo w smoku ustawiony jeden z terrorystów i próbuje z tym nożem, próbuje również z pociskami, natomiast Darko, jak widać, zostaje zanożowany przez Szpera na samym końcu tej rundy. No i cóż, 11 do 7, Goofy z eliminacją, Bal co prawda odpowie, no ale KEI wciąż tutaj w okolicach rampy przygotowany, obija dosyć mocno Noisa, jednak na B jest tylko maksymalnie jeden zawodnik i teraz ta informacja jest już znana, także Kadziu błyskawicznie dojechany, wszystko się równa, no ale Kylar jak dobrze wyjedzie, to go łatwo zdobędzie tę linię, chociaż teraz 4 HP, Szpero co prawda misuje, ojojoj, no tarapaty, Noise poradził sobie w takim klaczu, zdobywając 3 eliminacje koniec końców w tej rundzie. No ale cóż, Grucha i cała drużyna defensywna no starają się zagrać dosyć agresywnie, a KEI, co ciekawe, spójrzmy, on już teraz na skarpecie, on już teraz na takiej pozycji, że naprawdę, no jak zaskoczy, to nie będzie zmiłuj. Pierwsza eliminacja zdobyta, KEI, jak widzimy, jeszcze odwraca się na Darko, no i taki pojedynczy wypad Keja ustawił nam tak naprawdę rundę numer 20. No ale cóż, no poleci dobry granat, który w zasadzie odpłaci tym samym, też zada dosyć podobne obrażenia, no ale na przykład Szpero teraz zostanie skasowany, oj, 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 ależ teraz Goofy wyłapał timing, ależ teraz Goofy wyłapał łatwe eliminacje. No i cóż, Mynio, jak widzimy, na domknięciu od środka, Także no wszystko wskazuje na to, że bardzo łatwo ten punkt zostanie wygrany. No chyba, że Noise tę pakę utrzymał. Tak teraz zobaczył, mówię, co jest ty, ja mam pakę. Bitki, no poszedł tutaj jakiś fleszyk, Noise chowa się w ladder roomie, jest wyjście, no ale to musiało się zakończyć w taki, a nie inny sposób. Ustawiony tutaj na pozycji przy bombsite B, natomiast KEI, no chyba znowu ten entry frag. Bez problemu zdobyty. No wiadomo, zdarzają się też i odpowiedzi, tak jak teraz, ale no to jest niesamowite. To jest niesamowite, że dosłownie w każdej rundzie po stronie Terro KEI zdobył pierwsze trafienie w rundzie. Teraz jeszcze Noise próbuje przejścia, no ale gdzie do Kylara? Gdzie do Kylara? 4 versus 2. Co prawda troszeczkę poobijani są zawodnicy, ale no Darko wjeżdża na plecy, on pozostaje sam, także Mynio kończy całą tę rozgrywkę 16-9. To nie przynosi żadnych jak na razie eliminacji, natomiast jak widać tutaj dosyć celne te strzały i proszę bardzo, Mynio przez smoka. Rywal jednak dojeżdża CT, mocno obici gracze z Turowa, no a tutaj 9INE jak widać, no po profesorsku, no czekają tylko na to, co chce zrobić przeciwnik, no Darko zostaje sam, ten jako jedyny w ogóle zdobył trafienie w tej rundzie. Natomiast jeżeli chodzi o Mynia, no czeka aż zaniknie smoke i będzie próbował zdobywać eliminację. No i Mynio, bez problemu, jak widzimy, poczekał i zdobył zabójstwo. Natomiast Goofy ma one way'a dodatkowo na doskonałej pozycji Kylar w tym smoku. O lala Kylar, ależ teraz zatańczył. Natomiast jak widzimy, KEI podchodzi dosyć agresywnie pod apsy. No i tutaj Goofy, KEI z wyciągniętymi pierwszymi zabójstwami. W międzyczasie jest i też Grzegorz, który z tej AWP zdobędzie na spokojnie dwa zabójstwa. No a KEI czeka tylko, aż zobaczy główkę, żeby oddawać strzały w kierunku rywala. Mynio się chowa, no i czeka na rotację kolegów. No i ta rotacja jak na razie nie ma do końca miejsca. Dopiero teraz od CT będzie w stanie Kylar się jakkolwiek wychylić. No ale wcześniej Mynio został dojechany, także 4 versus 3. No i proszę bardzo, proszę bardzo. Poszedł granat, Szpero tutaj wyjeżdża na wrotach przez tego Mołotowa, no ale to nie kończy się zbyt dobrze. Noise zdobywa teraz drugie trafienie. No i proszę bardzo, proszę bardzo, Goofy. Zobaczmy, gdzie on się znajduje. Goofy na plecach. Teraz mamy podejście, dostanie dorzucony palak dodatkowo. Idealnie teraz ubezpiecza pozycję mu Kylar. No i spójrzmy, Kylar czy Goofy. No kto to zwycięży? Jest jednak podjęty pojedynek, no ale Noise. Pytanie, czy Szpero się w ogóle tego będzie spodziewał, czy to sprawdzi? No jak widzimy, Szpero daje sobie tutaj radę. No Grucha tutaj troszeczkę zawiódł, wydaje mi się, w kwestii timingu. Dlatego też Szpero rotuje pod CT, a Kylar łapie rywala od pleców, także jak widać, no doskonale, doskonale teraz 9ine się odnalazło. No wydaje mi się, że już teraz Kylar słyszy to wszystko, co się dzieje. Zdąży się wcelować w tą pozycję, no i cóż, będziemy oczekiwali na ruch rywala. Tutaj Kylar, jak widzimy, na spokojnie.
Że pozwalają sobie właśnie na jakieś podejście. O, ja teraz w ogóle zobaczmy, jak łatwo KEI z dwoma eliminacjami, no wchodzi sobie po drabineczce i kasuje oponentów, no niesamowite. No z jaką łatwością te fragi zostały zgarnięte, jeszcze Bal w ogóle dostrzeżony. Tam obijana pozycja snajpera, no i cóż, Goofy wspólnie z Myniem. Zdecydowanie lepiej jak na razie tutaj względem ekwipunku, natomiast zobaczmy, co robi Szpero. Oj, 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 ależ agresja, ależ tutaj leci, moi drodzy, Grzegorz z eliminacjami. On w ogóle nie zaskoczył, zobaczmy! Szpero co dalej tutaj rozdaje. Obija przeciwnika, trafia jednego z nich, ale co by nie było, PGE wjechało tutaj na dzielnie i zaprezentowali nam jednak skuteczny wjazd pod bombsite B. Przewaga 4 versus 2 dodatkowo. Bal tutaj próbuje jeszcze zdobywać eliminację i to się udaje. No i teraz jak na razie 11-4 po pierwszej połowie. Na tej mapie, na tym meczu ogólnie całkowicie. No teraz jak widzimy jeszcze sprawdzane pozycje, no Goofy wyjeżdża, Goofy jak widzimy jedzie dalej po tę eliminację. No rywal w okolicach dżungli zauważony, także będzie próba dojazdu, Bal versus Kylar. No i tutaj naprawdę mocne wymiany frag za frag. Darko jednak na pozycji Szpero, tutaj co prawda wcelowany, no ale Szpero jak widzimy nie będzie zwlekał, Szpero dojeżdża. No i teraz 1 na 1, Kadziu kontra Szpero. Kapitan drużyny 9, czy jednak zawodnik PG Turów. Kadziu pikuje ze schodów. Szpero dokładnie wie, gdzie spodziewać się rywala, ale Kadziu jak tam odpalił teraz. 5 versus 4, co ciekawe. Tutaj jeszcze Mynio wyłapuje podchodzącego rywala i Mynio pomimo tylko i wyłącznie 10 HP kolejny raz robi świetną robotę, a w międzyczasie Noise piekielnie mocno obity KEI zdobywa to trafienie i zobaczmy, jaka tutaj pełna kontrola. Trafią, no i dojazd samego Bala, żeby ten no broni nie zachował. Zobaczmy, bo była szansa na kosę i ta kosa w sumie się pojawia. Na razie jednak KEI z eliminacją otwierającą no runda na zasadzie odpuszczenia zbitki do około 2000 dolarów. Przyspieszenie teraz samego Goofiego, no bardzo ciekawa zagrywka, no ale nie udało się. Nie udało się mimo wszystko wyciągnąć z tego żadnego zabójstwa. Teraz za to udaje się wychylać KEI z dwoma eliminacjami, no i KEI, proszę bardzo, jaka piękna końcówka. 10-8 dla Honoris, a czyli co, a ile w mapach tam jest? To jest 1-0 czy dla Honoris, czy jak to wygląda? Czy nie wiecie dokładnie, jakby ktoś mógł ogarnąć, bo w sumie ciekaw jestem. No teraz 4 versus 3. Kylar zeskakuje z upsów, no i powoli przejmowana jest pozycja na bombsite A. To jak widzimy Mynio z pełną kontrolą dżungli, no i będzie próba wyjścia, będzie próba wyciągnięcia kolejnych zabójstw. Tam jednak też zdradził swoją lokację jeden z rywali. No i spójrzmy, Mynio dosyć mocno poobijany, rywal w ogóle jak bandycko! Grucha, co on tutaj próbował zrobić? No, powiem wam szczerze, że mocno zaryzykował i kolejny wariat, Kaziu! Czy to jest ta chwila, gdzie ekipa 9 awansuje do tych zamkniętych kwalifikacji jednego z europejskich turniejów? Na razie jednak, jak widzimy, Bal tutaj próbuje przyspieszyć. No i bardzo ładny wyjazd tego PMA, no ale Kylar błyskawicznie odpowiada, jednoczesna chęć domknięcia tutaj ze strony środka. Teraz tej AWP próbuje coś wyłapać. No jak widać, Bal ustawiony na bombsite. No i Bal, co ciekawe, na 5 HP wspólnie z Gruchą zdobywają te trafienia. Okazuje się, że Kylar teraz próbuje złapać plecy. On słyszał teraz Gruchę. No i Grucha, jak widać, próbuje wylecieć. Także Noise teraz kontra Szpero. O, ładny strzał z Nozuma prosto w głowę. Także ekipa 9 w dalszej fazie turnieju, a Szpero, jak widzimy, kończy tę rundę eliminacją ze snajperki. No i sam Grzegorz wspólnie z Kejem tutaj zdobyli największą liczbę eliminacji.